Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na konferencji prasowej. Konferencja ta poprzedza seminarium pod tytułem Europa bez barier, Europejska Karta Osoby Niepełnosprawnej. Pozwólcie Państwo, że najpierw przedstawię uczestników naszej konferencji w kolejności alfabetycznej. Pani Maria Luisa Cabral reprezentuje Komisję Europejską, kieruje jednostką zajmującą się prawami osób niepełnosprawnych. Pan Jarosław Duda, senator Rzeczypospolitej i sekretarz stanu, pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych. Pan senator Jan Filip Libicki, który szefuje parlamentarnemu zespołowi do spraw osób niepełnosprawnych. I wreszcie główny organizator dzisiejszego przedsięwzięcia, pan Marek Plura, poseł do Parlamentu Europejskiego, członek Komisji Zatrudnienia i Spraw Społecznych oraz Komisji Transportu i Turystyki, a także wiceprzewodniczący Intergrupy do spraw niepełnosprawności w Parlamencie Europejskim. Na wstępie chciałabym poprosić pana europosła, pana Marka Plurę, o to, żeby w kilku słowach przedstawił nam cel dzisiejszej konferencji i ideę Europejskiej Karty Osoby Niepełnosprawnej.
Bardzo dziękuję, witam serdecznie, dzień dobry. Europejska Karta Osób Niepełnosprawnych to rodzaj dokumentu, który chcielibyśmy, aby ułatwiał osobom z różnymi niepełnosprawnościami poruszanie się po Europie, korzystanie z tych udogodnień i uprawnień, które dla osób właśnie o ograniczonej mobilności są przewidywane w poszczególnych państwach Unii Europejskiej. Obecnie toczy się proces opracowania szczegółów rozwiązań, które to umożliwią, ale ważna jest właśnie ta idea, aby Europa była bardziej dostępna, aby niepełnosprawność w coraz mniejszym stopniu była ograniczeniem, aby móc korzystać z europejskiego obywatelstwa wtedy, kiedy szukamy dla siebie miejsca do edukacji, do pracy, czy wreszcie kiedy chcemy zwiedzić Europę, zobaczyć, co jest naszym wspólnym dobrem. Ten proces trwa już kilka lat i polska delegacja, zarówno parlamentarna w sensie Parlamentu Europejskiego, jak i w sensie Parlamentu Rzeczpospolitej, bierze w nim aktywny udział. Ja również jestem częścią tego udziału, czyli uczestnikiem procesu przygotowania do umożliwienia wejścia w życie Europejskiej Karty Osób Niepełnosprawnych.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Tak jak pan powiedział, bardzo ważne jest to, aby Europa była coraz bardziej wolna od barier dla osób niepełnosprawnych. Kwestie mobilności, równego dostępu do nauki, pracy za granicą, do dóbr kultury znajdują swoje odbicie w wielu politykach europejskich. Chciałabym wobec tego zapytać panią Marie-Louise Cabral o to, co Komisja Europejska, a w szczególności pani jednostka, planuje w najbliższym czasie zrobić w tym zakresie. Jakie też są działania, które planujecie państwo na rzecz wprowadzenia Europejskiej Karty Osoby Niepełnosprawnej?
Thank you. Thank you. I'd like, first of all, to thank Member of European Parliament Marek Plura for this kind invitation and for his engagement in relation to the disability cause in general. The European Commission is committed to the equal opportunities of persons with disability. There are around 80 million people with disabilities in Europe, and they should be able to fully and equally participate in society.
Ja przede wszystkim chciałam bardzo podziękować panu członkowi Parlamentu Europejskiego, panu Plurze, za zaproszenie. Bardzo dziękuję za możliwość uczestniczenia w tej konferencji. Chciałam opowiedzieć o tym, co dzieje się w Europie dla dobra osób żyjących z niepełnosprawnościami, aby osoby te mogły mieć pełny, równy wkład, uczestnictwo w życie społeczeństwa. Trzeba podkreślić, że w Europie jest 18 milionów takich osób żyjących z niepełnosprawnością.
The actions to achieve this aim of full participation are set in the European Disability Strategy for 2010-2020. This strategy aims to create a barrier-free Europe. One of these actions is to support the development of a European Disability Card. It would facilitate the mobility of persons with disabilities. And we have been working closely with a number of member states and with the civil society, and we're happy to count with the support of Mr. Plura to the development of this important project. Thank you.
Przede wszystkim chciałam powiedzieć o tym, że działamy na rzecz pełnego włączenia osób z niepełnosprawnością. Temu służy strategia przewidziana na lata 2010-2020, która miałaby się wiązać ze znoszeniem barier w Europie. Temu celowi też ma służyć karta dla osób niepełnosprawnych w Europie, służąca zwiększeniu mobilności. Blisko współpracujemy ze wszystkimi krajami członkowskimi, z organizacjami, aby taką mobilność umożliwić.
Dziękuję bardzo. Podobnie jak Unia Europejska, Polska ratyfikowała Konwencję Organizacji Narodów Zjednoczonych o prawach osób niepełnosprawnych. I podobnie jak cała Unia Europejska musiała przygotować swoją strategię, aby tą konwencję wprowadzić w życie, a podobnie i Polska jest na tej drodze. Znajdujemy się mniej więcej na półmetku tego procesu. Wobec tego chciałam zapytać pana ministra Jarosława Dudę o to, jak pan sądzi, jakie są największe osiągnięcia Polski w zakresie włączania osób niepełnosprawnych, wdrażania, wprowadzania w życie ratyfikowanej przez nas konwencji i jakie wyzwania stoją przed nami w najbliższym czasie?
Dziękuję bardzo. Po pierwsze myślę, że to, że ratyfikowaliśmy konwencję, to już jest sukces, dlatego że to nie jest tylko podpisanie pewnego aktu, tylko mozolna droga do tego, żeby ten akt ratyfikować, więc musieliśmy dokonać znaczących zmian w polskim prawodawstwie po to, aby przestrzeń w naszym kraju mogła być, przestrzeń prawna mogła być dostosowana. I to zrobiliśmy. To jest szereg różnych aktów. Wymienię chociażby ustawę o języku migowym, ustawę dotyczącą psów asystujących. To dla wielu środowisk osób z niepełnosprawnością jest bardzo ważne. To jest również ustawa o prawach wyborczych, możliwość pełnego uczestnictwa, włączania w proces demokratycznych wyborów. Mamy tych osiągnięć trochę, ale nie zgodziłbym się tutaj z tym, że jesteśmy na półmetku. Myślę, że jesteśmy w dalszym ciągu na swoistym starcie, bo wiele jeszcze przed nami i mam świadomość, że ta dzisiejsza konferencja też znakomicie wpisuje się właśnie w ratyfikowaną przez Polskę Konwencję Organizacji Narodów Zjednoczonych, a mianowicie ona jest dla mnie kluczowa z punktu widzenia po pierwsze aktywności środowiska osób z niepełnosprawnością i mobilności. To są dwa dla mnie słowa klucze i dzisiaj będziemy o tym mówić, jak osoby z niepełnosprawnością mogą przełamywać bariery. Te bariery, które tkwią w naszej świadomości, ale też właśnie takie, które są związane z podróżowaniem, z zwykłą taką mobilnością polegającą na tym, że nie będziemy musieli się wstydzić za to, że w Europie jesteśmy aktywni, uczestniczymy w różnych miejscach, chociażby też turystycznie, i że będziemy mogli czuć się jako środowisko osób z niepełnosprawnościami w pełni tutaj dostrzegani. I to jest, myślę, klucz, dla którego warto dzisiaj na tej konferencji się spotkać i omówić te kwestie.
Dziękuję bardzo. Spotykamy się dzisiaj i ta znacząca konferencja odbywa się w tak prestiżowym miejscu w polskim parlamencie dzięki ogromnemu zaangażowaniu pana senatora Jana Filipa Libickiego. Panie senatorze, dlaczego zgodził się pan zostać współorganizatorem tej konferencji? Dlaczego uważa pan projekt karty za znaczący? I moje drugie pytanie, w jaki sposób kierowany przez pana parlamentarny zespół do spraw osób z niepełnosprawnościami będzie wspierał powstanie Europejskiej Karty Osoby Niepełnosprawnej?
Ja myślę, bardzo dziękuję za te ciepłe słowa.
Myślę, że w wielu obszarach to jest trochę truizm, który powiem, że osoby niepełnosprawne nie różnią się niczym od osób pełnosprawnych. I także w zakresie postrzegania Unii Europejskiej, stosunku do Unii Europejskiej, te poglądy na temat naszego członkostwa w Unii, które wyrażają wszyscy obywatele, są także udziałem osób niepełnosprawnych. One są udziałem przez to, że osoby niepełnosprawne mogą brać udział w tym wszystkim, co daje bycie w Unii, co daje wspólna Europa, ale takim najważniejszym elementem rzeczywiście dla osób niepełnosprawnych to jest kwestia mobilności. Kwestia tego, że mogą się po tej Europie poruszać. Chociażby jeśli myślimy o osobach młodych, mogą się poruszać i tą Europę poznawać, doznawać przez takie programy jak kiedyś Erasmus, dzisiaj Erasmus+. I rzeczywiście w ramach tych wymian, w ramach tych kontaktów, także w ramach różnych projektów, które organizacje pozarządowe działające na rzecz osób niepełnosprawnych realizują ze swoimi europejskimi partnerami, ten problem braku uregulowań dotyczących Europejskiej Karty Osób Niepełnosprawnych, on się pojawia, że czy ci, którzy biorą udział w tych projektach, czy ci, którzy jadą w ramach Erasmusa, czy ci, którzy po prostu jadą prywatnie, dostrzegają, że w różnych miejscach nie mogą korzystać z tych praw, które władze lokalne czy konkretne państwa swoim obywatelom niepełnosprawnym dają. I w tym aspekcie ten ich euroentuzjazm wspólny wszystkim Polakom, on czasem przygasa. I żeby nie przygasał, to myślę, że właśnie jest potrzebne to, czego ambasadorem w Parlamencie Europejskim i w Komisji Europejskiej od pół roku, od ostatnich wyborów europejskich stał się pan Marek Plura, czyli stał się ambasadorem właśnie tego, aby przy pomocy także takiego skromnego, a może i nieskromnego narzędzia, jakim jest Europejska Karta Osoby Niepełnosprawnej, ten entuzjazm nie tylko nie przygasał, ale był jeszcze pobudzany przez to, że osoby niepełnosprawne, Polacy będąc osobami niepełnosprawnymi, będą mogli korzystać z tych samych praw, z których korzystają ich europejscy przyjaciele. Ale żeby ten proces doszedł do szczęśliwego końca, to jest nie tylko potrzebna praca europarlamentarzystów, ale myślę, że także jest potrzebne wsparcie z poziomu krajowego, z poziomu parlamentów krajowych, z poziomu organizacji pozarządowych, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych i z poziomu po prostu tych wszystkich, którym problematyka, problemy osób niepełnosprawnych są bliskie.
I jeśli pyta pani o to, czym w tym procesie miałby być zespół parlamentarny, to miałby być taką właśnie płaszczyzną, która w pewien sposób pozbiera te wszystkie opinie tych środowisk i instytucji w Polsce, którym na Europejskiej Karcie Osób Niepełnosprawnych zależy i będzie mogła wspierać pana posła w jego staraniach, aby szczęśliwie, myślę, że w tej kadencji i to całkiem niedługo, taka Europejska Karta Osoby Niepełnosprawnej mogła stać się rzeczywistością. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim.